Dzisiaj w Sokółce rozgrywamy dziesiątą edycję turnieju siatkówki plażowej Majówka z siatkówką. Majówka z siatkówką zrodziła się w gronie czterech początkujących siatkarzy plażowych. Byli to Karol Grygorczyk, Andrzej Sobolewski, Krystian Markowski oraz ja. Na dziesiątej edycji turnieju siatkówki plażowej Majówka z siatkówką gościmy jedenaście par. Są to bardzo mocne pary z województwa, głównie z Białegostoku, również zawitał do nas Augustów, dwie pary z Sokółki, Hajnówka, Mońki. Mecze będą rozgrywane do dwóch wygranych setów, do piętnastu punktów. Turniej rozgrywany jest systemem brazylijskim, czyli druga porażka eliminuje z turnieju. Pula nagród rzeczowych to jest tysiąc złotych. Jest to do wyboru dla zawodników w formie talonów podarunkowych. W dwa tysiące siódmym roku postanowiliśmy rozegrać turniej siatkówki plażowej zgodnie z kanonami panującymi na świecie, czyli w systemie brazylijskim. Z czasem rozwinęliśmy naszą bazę tutaj o kolejne boisko, pozwoliło to na rozgrywanie coraz to fajniejszych turniejów z większą ilością drużyn. W dwa tysiące czternastym roku gościliśmy tutaj Mistrzostwa Województwa Seniorów, a w dwa tysiące trzynastym roku półfinały Mistrzostw Polski w kategorii młodzików. Także boiska są bardzo dobre, cenione w województwie. Często są do nas zapytania, czy nie chcemy zorganizować różnego rodzaju turniejów eliminacyjnych w rozgrywkach młodzieżowych. I zwykle podejmujemy taką współpracę z Podlaskim Związkiem Piłki Siatkowej.